Będziemy ich tu utrzymywali. I władza publiczna mówi, tak jest, macie rację, w porządku, my wam pomożemy. I rozpoczyna się propaganda eutanazji. Rozpoczyna się propaganda eutanazji. Jest taki francuski profesor, Lucien Israel, specjalista od raka płuc, profesor medycyny, który jest agnostykiem, ale jest jednocześnie wielkim przeciwnikiem, wielkim wrogiem eutanazji. I on prowadzi takie badania, dosyć przenikliwe. Jako człowiek spostrzegawczy zauważył, że propaganda eutanazji nasila się w tych państwach, w których systemy ubezpieczeń społecznych zbliżają się do granicy bankructwa. Ubezpieczalny już tak boli, że nie może wytrzymać. Rozumiecie Państwo, to nie tych ludzi bardzo chorych tak boli, to ubezpieczalnie tak boli i przeznacza ogromne sumy na propagandę eutanazji. Dlaczego? Dlatego, że koszty opieki nad starym człowiekiem w ostatnich 6 miesiącach jego życia, jak obliczył profesor Lucjan Israel, równe są z punktu widzenia ubezpieczalni kosztom ponoszonym na opiekę nad tym człowiekiem przez cały wcześniejszy okres jego życia. Przez poprzednie kilkadziesiąt lat jego życia. To się zrównuje w tych ostatnich 6 miesiącach. W związku z tym rachunek ekonomiczny co podpowiada? No żeby ten okres skrócić, a najlepiej gdyby go wyeliminować całkowicie. I stąd się mówi o prawie o dobrej śmierci i się legalizuje, tak jak w Holandii, zwróćcie Państwo uwagę, nawet bez pytania samego zainteresowanego. Po prostu komisja lekarska dochodzi do wniosku, że tego to już trzeba eutanatować. To krótko mówiąc, mamy do czynienia z inżynierią społeczną taką, że domaga się ona ofiar z ludzi i otrzymuje je w coraz to większej skali. To oczywiście powoduje, że rodzina ma dodatkowe uderzenie na spoistość rodziny od strony zupełnie nieoczekiwanej, od strony ekonomicznej. Rodzina po prostu traci sens ekonomiczny. Traci sens ekonomiczny. A co za tym idzie? Proszę Państwa, no bardzo trudno jest wymagać. To może nie jest takie widoczne, zwłaszcza na pierwszy rzut oka, ale Antoni de Saint-Exupéry mówił w Małym Księciu, że najważniejsze jest to, co jest niewidoczne dla oczu. I ma rację. Otóż, proszę Państwa, w społeczeństwach, w których upowszechnia się aborcja i eutanazja, a więc zabijanie, przyzwolenie społeczne na zabijanie ludzi bardzo małych i ludzi bardzo chorych, Bardzo trudno oczekiwać ludzkich uczuć, wyrozumiałości i współczucia. Nie można już na to liczyć. To oczywiście też nie natychmiast, ale po pewnym czasie, po 25, po 50 latach, dwóch, trzech pokoleniach, skutki już zaczynają być widoczne gołym okiem. I proszę Państwa, to jest projekt społeczeństwa zupełnie obcego cywilizacji, która nas ukształtowała, zupełnie obcego cywilizacji łacińskiej, która opiera się na trzech filarach. Na greckim stosunku do prawdy, to znaczy przekonaniu, że prawda istnieje, że nie leży po środku, czy nie zależy od tego, co ludzie na ten temat mniemają, tylko leży tam, gdzie leży, że poznanie prawdy jest dostępne umysłowi ludzkiemu, że powinnością moralną człowieka rozumnego jest poszukiwanie prawdy. Drugim takim filarem, na którym spoczywa cywilizacja łacińska, to są zasady rzymskiego prawa, przekonanie, że volenti non fit iniuria, to znaczy chcącemu nie dzieje się krzywda, traktowanie człowieka jako człowieka dorosłego po prostu, nie jako idioty, któremu trzeba mówić wyżej, niżej, w lewo, w prawo, prawda? Tylko jako człowieka odpowiedzialnego, poważnego. I wreszcie religia chrześcijańska, właśnie jedna zasada religii chrześcijańskiej w postaci przekonania, że człowiekowi, niezależnie od jego sytuacji społecznej, materialnej, przysługuje pewne minimum godności, dlatego że jest dzieckiem Bożym. To jest jedyne uzasadnienie godności, bo gdyby człowiek nie był dzieckiem Bożym, to właściwie dlaczego go nie zjadać? No dlaczego? Co nas by powstrzymywało? Nic. Nic. Mówi się, Tadeusz Kotarbiński, jak był zapytany, co go powstrzymuje przed czynami niegodnymi, to mówił serce. No jak na filozofa to trochę słabe uzasadnienie, prawda? Serce. Mięsień sercowy go powstrzymuje? No, nie. Otóż pewne zasady. Proszę Państwa, i na koniec jeszcze powiem tylko tyle, bo nie chcę przedłużać, bo widzę, że już część osób się niecierpliwi. Otóż podstawowe takie w sprzeczności, inaczej może, jesteśmy tresowani do politycznej poprawności. To jest tresura, tak, na zasadzie.
Pogromcy zwierząt. Tresowani jesteśmy do politycznej poprawności przy pomocy pewnych haseł pozornie oczywistych. Takim hasłem pozornie oczywistym jest koncepcja państwa neutralnego światopoglądowo. No, jak tak słyszymy, to naturalnie jakżeżby inaczej, prawda? Tymczasem jest to hasło bałamutne. Nie dlatego nawet, że ono, nie wiem, jest nieprzyjemne dla na przykład Kościoła katolickiego czy dla konserwatywnie usposobionych ludzi w społeczeństwie, tylko ono jest wewnętrznie sprzeczne. Nie ma takiego zwierzęcia jak państwo neutralne światopoglądowo. I to nie trzeba wielkiej przenikliwości, żeby, tylko wystarczy logiczne rozumowanie, które, jeśli Państwo pozwolą, to przeprowadzę tutaj. Otóż podstawową funkcją każdego państwa, bez której w ogóle o państwie nie możemy mówić, jest ustanawianie praw. Nie ma państwa, które nie ustanawia praw. Jeśli przestaje to robić, to przestaje być państwem. I wyobraźmy sobie, że jako państwo musimy ustanowić, no nic nadzwyczajnego, kodeks karny. Co wolno, czego nie wolno. I ustanawiając kodeks karny, musimy określić, w pewnym momencie natrafiamy na ten punkt, musimy określić nasz stosunek do kradzieży. No, mamy dwie możliwości. Albo zabronić pod groźbą kary, tak jak jest teraz, albo zezwolić na kradzież, no okradajcie się nawzajem. Wszystko jedno, co zrobimy. Wszystko jedno, co zrobimy, czy taki stosunek do kradzieży określimy, czy odwaki, to określając jakikolwiek stosunek do kradzieży w kodeksie karnym, państwo decyduje tym samym jednocześnie, jaka etyka obowiązuje na terenie publicznym. Arbitralnie decyduje, jaka etyka obowiązuje na terenie publicznym. Jeśli zabrania kradzieży pod groźbą kary, to etyka niezłodziejska. Jeśli dopuszcza kradzież, to etyka złodziejska. A ponieważ każda etyka jest zakotwiczona w jakimś światopoglądzie, który dostarcza uzasadnienia dla norm tej etyki i dla hierarchii tych norm, no to znaczy, że decydując arbitralnie, ustalając jakiekolwiek prawo, decydując zatem arbitralnie, jaka etyka obowiązuje na terenie publicznym, państwo preferuje jakiś światopogląd kosztem wszystkich innych. Więc nie jest neutralne światopoglądowo. Jak preferuje jakiś światopogląd, wyróżniając go spośród innych, to nie jest neutralne. Quod erat demonstrandum. Nie ma państwa neutralnego światopoglądowo. Jeśli by serio potraktować to hasło, to ono jest antypaństwowe.
Ono zmierza do destrukcji państwa. Ale wiemy skądinąd, że ludzie szermujący tym hasłem wcale destrukcji państwa nie chcą, właśnie przeciwnie, oni wzmacniają państwo, wprowadzają państwo na przykład do rodziny jako arbitra i tak dalej, więc nie chcą wcale destrukcji państwa. To czego chcą? Ano, chcą wyeliminować z terenu publicznego, wyrugować z terenu publicznego światopogląd im wrogi. Światopogląd chrześcijański, krótko mówiąc, światopogląd im wrogi. Właśnie to nie jest, dlatego mówię, nie jest to prywatny bzik, tylko bardzo konsekwentne, przemyślane, metodyczne działanie. I dlatego, proszę Państwa, rzeczywiście, tak jak tutaj powiedział pan profesor, rodzina jest w centrum walki ideologicznej, której celem jest władza polityczna. Dziękuję bardzo. A, jeszcze przepraszam, jeszcze o szansach. Jeszcze o szansach. O szansach bardzo krótko. No jest możliwość, że to wszystko się nie uda. Dziękuję bardzo.